Dzień dobry, kochani kibice. Dzisiaj pokażemy Wam taki w sumie mój dzień, jak wygląda, może nie na co dzień, bo dzisiaj akurat się tak fajnie złożyło, że będzie dużo takich innych rzeczy niż na co dzień. Pierw jedziemy do Info Ostrów przeprowadzić wywiad, który mamy umówiony w sumie to od wczoraj. Potem pojedziemy gdzieś tam może do jakiegoś sponsora, jak będziemy mieli chwilę. No i na samym końcu wybierzemy się w podróż do Wrocławia, do którego jeżdżę codziennie na treningi do Eliasza. Dzisiaj będzie o tyle ciekawiej, że nie będzie takiego typowego treningu, tylko dzisiaj będziemy mieli testy wydolnościowe, więc też sobie zobaczycie tak naprawdę, jak to wygląda, bo takie testy zawsze robimy przed rozpoczęciem okresu przygotowawczego i przy końcu okresu przygotowawczego, żeby zobaczyć, o ile nam udało się poprawić rzeczy, które były do poprawy. Więc właśnie skończyliśmy nasz wywiad. Mamy jeszcze dosyć sporo czasu, bo też dzisiaj mamy testy wydolnościowe we Wrocławiu na godzinę 17 u Eliasza, więc tam też pojedziecie z nami. No i mamy jeszcze, kurczę, w sumie 4 godzinki, więc zabierzemy gdzieś Was jeszcze w jedno albo dwa fajne miejsca.
Powiedz, ty jeszcze takimi wywiadami się stresujesz, czy to już są bardziej takie luźne rozmowy po tylu latach?
Nie, to już jest... Kiedyś faktycznie się stresowałem, a teraz jakby mam taki spokój i czuję się tak luźno, że czasami aż za dużo gadam i się muszę, kurczę, powstrzymywać, żeby to nie trwało nie wiadomo ile, bo czasami jak gdzieś tam złapię jakieś flow, to mogę gadać, gadać bez celu i bardzo dużo. No, nigdy w życiu takiego toru nie było, nie? O tej porze roku. Nawet możesz na tym jechać normalnie, byśmy mieli teraz motor.
A speedway czy?
Nie, jak speedway może nie, chociaż ja myślę tutaj, no z czwarte dzisiaj nie chodzi, to ewidentnie widać, to byłoby trzeba mieć opony z kolcami, ale gdzieś to może coś tam mi się wyskrobało.
Nie, bardzo ładnie to naprawdę wygląda i jest chyba najlepiej przygotowany tor do sezonu od kurczę 2020 roku.
Nie, fajnie.
Naprawdę. Wygląda to bardzo ładnie. Bandy zakładać i zobaczymy.
Niech się odmrozi i można jeździć.
No. Chociaż po takim zamrożonym kiedyś też trenowali.
Tak?
No. Na przykład jak gdzieś tam w marcu czy tam w lutym były mocne minusy, to trening robili na 8 rano. Zanim, no to jak puści, to się zrobi chlapa, ale póki jest mróz, no to tutaj po tym to możesz spokojnie, spokojnie sobie jeździć, nie? Dzień dobry!
Siema.
Okej. Myślałam, że może.
No nie dawałem.
Prawda? Tylko, że już się zużyło.
Jego nagraj. No więc wpadliśmy teraz na szybką kawkę do salonu wędkarskiego Moonfin, w którym jestem w sumie dosyć często, bo bardzo lubię tu przyjeżdżać. Jest dużo fajnych osób, jest zawsze bardzo fajnie, ciekawie i miło się tu spędza czas, więc jakbyście potrzebowali, zapraszam bardzo serdecznie, polecam. Obsługa top on the top.
I jedziemy dalej.
I jedziemy dalej. Zgłodnieli? Bo my trochę tak. Idziemy teraz się posilić u naszego w sumie kolejnego ze sponsorów w Gastroszefie, gdzie serwują naprawdę bardzo przepyszne dania. Może jeszcze raz zrobimy. Hello! Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry ekipa! No. Pies obronny. Nie? Pilnujesz, kurczę, warsztatu. I nas, żebyśmy byli grzeczni. Prawda? Prawda.
Prawda.
Najlepsze żużlowe wspomnienie? No wydaje mi się, że kurczę, no że to ten słynny Limp z Krosna. Myślę, że to był taki kluczowy moment w mojej dotychczasowej przygodzie żużlowej, który no na pewno zostanie na długo w pamięci nie mojej, tylko też mojego teamu, chłopaków, rodziny. Więc myślę, że to na chwilę obecną jest takie największe moje żużlowe wydarzenie, które udało mi się wywalczyć.
Jesteśmy w drodze do Wrocławia, a Esturosso zapytał, jak idą przygotowania do sezonu. To może opowiedz, co będziemy robili w tym Wrocławiu i jak właśnie te przygotowania u Ciebie wyglądają.
Dzisiaj akurat nieco inaczej to będzie wyglądało niż na co dzień, tak jak jeżdżę do Wrocławia i mamy treningi, ponieważ dzisiaj będziemy mieli testy wydolnościowe. Testy wydolnościowe robimy zawsze Przed rozpoczęciem okresu zimowego i tak naprawdę gdzieś tam przy końcu już tego okresu, tak jak teraz mamy końcówkę stycznia. No i robiąc ten test przed rozpoczęciem przygotowań, to jest tam pewny wykres, który nam pokazuje, co możemy poprawić, co możemy ulepszyć. No i po prostu dzisiaj zrobimy ten test i zobaczymy, co, o ile nam się udało i czy w ogóle nam się udało coś zmienić, czy podnieść. Po prostu jak przetrenowaliśmy zimę, wszystko będzie pokazane, wszystko będzie widać. No i po tym krótka regeneracja, czyli trochę ta bardziej przyjemna część niż trening, ale wiadomo, jedno i drugie jest bardzo fajne i to, i to bardzo lubię, więc między innymi też dlatego jeżdżę do Wrocławia. Tak naprawdę staram się codziennie, 5 razy w tygodniu. Wiadomo, nie zawsze mi się to udaje, bo czasami też muszę zostać w Ostrowie i pozałatwiać parę innych spraw. Wtedy jest zawsze rower w domu, więc też lubię sobie pokręcić rowerkiem. Co nawet jak jadę do Eliasza na trening, który z reguły mam na 9, to około 14 jestem już gdzieś w domu. 15, 16 sobie wsiadam jeszcze na rowerek i tam godzinkę, półtorej sobie pokręcę.
Kuba Eliasz się wczoraj pytał, czy spóźni się dzisiaj na fizjoterapię.
No i kurczę, odpisałem mu na tą wiadomość. Odpisałem mu coś takiego. Czy ja się kiedyś spóźniłem? I znak zapytania. I to tak trochę śmieszkowo mu odpisałem, bo praktycznie zawsze gdzieś te 10-15 minut się spóźnię. A dzisiaj jakoś wyjątkowo się wydarzyło tak, że będziemy przed czasem i to będziemy przed czasem bardzo dużo, bo kurczę pół godziny, więc nie wiem, czy wchodzić, czy nie wchodzić, bo jak wejdziemy pół godziny przed czasem, to Eliasz może dostać, kurde, nie wiem, jakiegoś oczopląsu lekkiego może. No, więc nie wiem, czy przeczekamy to w samochodzie, czy po prostu czy wejdziemy, ale myślę, że wejdziemy i mu zrobimy taką, kurczę, niespodziankę. Na pewno zapiszę to w kalendarzu i na pewno to będzie wielkie wydarzenie. No staram się zawsze dojeżdżać na czas, ale no jeżdżąc codziennie około 100 km, codziennie tak naprawdę na trasie się dzieje co innego, są jakieś korki, utrudnienia, wypadki, cokolwiek, że naprawdę ciężko jest mi oszacować czas, w którym ja mogę do niego dojechać, bo raz to jest półtorej godziny, raz to jest 2 godziny, czasami to jest ponad 2 godziny i nie mogę się nigdy wstrzelić, no. Nie wiem, czy chcę, żeby mnie zobaczył, bo jak zobaczy, że jestem pół godziny przed czasem, to może... Myślałem, że będziesz w ciężkim szoku, że przyjechałem tak szybko. Ale słyszałem, że też szybciej skończyłeś i to nawet nie.
21 sekund.
260 wykręciłem tak jak ostatnio.
Cały naraz.
No ten, to są twoje progi tlenowe. No żeby najwięcej tkanki tłuszczowej, to musisz wchodzić w niższych wartościach no.
Tak.
Bo patrz, waga jest o kilogram do góry poszła przez całe 3 miesiące. Masa beztłuszczowa o 4.
Światło tak daje? Czy tam to było niebieskie, a to jest fioletowe?
Nie, to tam to było fioletowe, bo wypłowiało.
Aha.
Bo było demonstracyjne, połóż się wygodnie.
Okej.
Co, Kubuś, zadowolony z wyników?
Kurczę, myślę, że tak. Jest poprawa. Dobra poprawa na pewno, gdzieś waga jest taka, jak powinna być. <clears throat> Obwód mięśni i mięśni trochę przybyło. W zdrowy, naturalny i odpowiedni sposób. Wszystko jest na plus. Gdzieś to były trzecie moje takie testy, jak przyszedłem do Wrocławia, po sezonie we Wrocławiu i teraz po drugim sezonie. I z roku na rok jest coraz małym procentem cały czas jest poprawa, idzie to do góry, idzie to do przodu, więc ja się cieszę. Eliasz mówi, że też jest zadowolony, że znaczy, że coś tam popracowaliśmy tą zimę.
I lecimy do domu.
I lecimy do domu. No, z tym, że jest późno, ciemno, a do domu jeszcze z półtorej godziny. No, więc skończyliśmy nasz dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że Wam się super oglądało. Może pojawi się więcej takich materiałów. Zobaczymy. Dobra, koniec. Dzięki, cześć, pozdrawiam, do zobaczenia. Dzisiaj zabierzemy Was w piękną podróż dookoła świata i pokażemy Wam, jak się gotuje ryż.